Uwaga! Drodzy Państwo, otrzymaliśmy nowe dostawy z Niemiec. Nadeszły do nas nowe produkty używane przez Rammstein, które możecie już spotkać w naszych sklepach w całej Polsce. Zapraszamy do nas. Sklep Karaloch, Biedronka znaczy się. Trabant z czasów N R D Richarda Krospe, gitarzysty z Rammstein. Ten świetny wynalazek niemieckiej techniki posiada jednego konia mechanicznego. Świetny system stereo oraz antywłamaniowy. Należy karmić go i poić trzy razy dziennie. Cena detaliczna to jedyne sześćset siedemdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych plus V A T. Różowe trampki w panterkę firmy Converse Paula Landersa, gitarzysty z Rammstein. Wzór w panterkę miauczy od czasu do czasu. Sznurówek sklep nie wlicza w cenę. Trampki te posiadają sztuczną inteligencję. Cena detaliczna to jedyne pięćdziesiąt sześć tysięcy trzysta osiemdziesiąt dwa złote plus V A T. Dętka od roweru Olivera Riedela, basisty z Rammstein. Dętka jest w idealnym stanie i posiada system głośno mówiący, który powtarza przekleństwa. Uwaga, wersja systemu dostępna tylko w języku niemieckim. Do dętki pedał od roweru gratis. Cena to jedyne dwa złote, ale system kosztuje pięćset dwadzieścia siedem milionów osiemset siedemdziesiąt cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt dwa złote. Super bambosze firmy Babonia używane przez Tilla Lindemanna, wokalisty z Rammstein. Wykonane z wełny szczura nie powodują podrażnień. Używane były tylko raz w tygodniu przez trzy lata. Od za długiego noszenia może wystąpić przegrzanie stop. Cena detaliczna to jedyne czterdzieści pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt cztery złote plus V A T. Enerdowski telewizor Christopha Schneidera, perkusisty z Rammstein. Kolejny cud niemieckich techników. Telewizor nie posiada kolorów czy dźwięków. Ładowanie akumulatora trwa tydzień. Kablówki nie wlicza się w cenę. Cena za to co do wynosi pięćdziesiąt sześć tysięcy trzysta osiemdziesiąt trzy złote i trzydzieści cztery grosze. Śmieci sprzed domu Christiana Lorenza, keyboardzisty z Rammstein. Wydzielają przyjemny zapach zgnilizny i truskawek. Mają pełną gamę kolorów przyciągającą dzikie zwierzęta oraz owady mogące wywołać choroby. Niedojedzone płatki cornflakes ze śmietnika gratis. Ludzie mówią, że zostały wyrwane muzykowi przez zagorzałego fana. Cena detaliczna to pięćset siedemdziesiąt osiem milionów dwieście dwadzieścia osiem tysięcy pięćset siedemdziesiąt pięć złotych, bo te płatki gratis to tak naprawdę blef. Uwaga, do wybrania trzy płyty Rammstein. Reise Reise, Mutter Sehnsucht. Uwaga, płyty są połamane i porysowane, a sklep nie sprzedaje do nich kleju. Życzymy miłych zakupów.